Przychodzę dzisiaj do Ciebie z zapytaniem, jak długo jeszcze będziesz szukała dróg na skróty, jak długo będziesz się oszukiwać, jak długo będziesz liczyć na to, że coś się samo zmieni. Moim obowiązkiem, moją misją jest mówić Ci o tym, że tak naprawdę Twoje życie zmieni się tak prawdziwie i trwale tylko wtedy, kiedy połączysz się z duszą. Połączenie z duszą, z drogą duszy, z misją duszy jest tak naprawdę pierwszym krokiem i najważniejszym do uzdrowienia Cię z poziomu jakby wszystkich sytuacji, które doskwierają Ci tu i teraz. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z duszy do duszy, prawda w 3 minuty. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co jest powodem Twoich wyzwań, tak to nazwijmy. Jeżeli masz wyzwania związane z brakiem wewnętrznej motywacji, jeżeli masz brak pomysłu na siebie, jeżeli brakuje Ci sensu życia, jeżeli czujesz, że każda z Twoich sfer życiowych kuleje, jeżeli masz problemy ze zdrowiem, jeżeli masz problemy w relacjach biznesowych, romantycznych, miłosnych, jeżeli masz problemy finansowe, jeżeli czujesz, że coś Cię głęboko i mocno blokuje i nie potrafisz zlokalizować, z czym związana jest ta bariera, jeżeli nie możesz schudnąć, jeżeli nie masz motywacji, żeby zacząć ćwiczyć, jeżeli masz poczucie, że zrobiłaś już wszystko, coś próbujesz, ale nadal nie jesteś w miejscu, w którym chciałabyś być, jedyną drogą w kierunku uzdrowienia, bez znaczenia, która sfera, której ze sfer, czy też która ze sfer, o jakiej wspomniałam, drogą do tego jest połączenie z duszą, podążanie drogą duszy. Koniec, kropka. I druga sprawa jest taka, że nie możemy uciekać przed odpowiedzialnością, wchodząc w iluzję, że jak zrobię coś, to się wszystko zmieni, bo tak naprawdę może coś się zmienić, ale na chwilę, bo ty zaraz znowu wrócisz do punktu wyjścia. Dlatego mam proces Mistrzowska Transformacja, kod 1719, oparta na moim unikalnym kodzie duszy, to jest mój autorski proces. Mam proces Brama Lwa, medytacja channelowana. Mam proces w połączeniu procesy mocy, proces Brama Lwa 8-8 i 12-8.